Dzień dobry, witamy po weekendzie. Dzisiaj na pewno będziemy Wam pokazywać nowe dostawy, nowe, nowe rzeczy, które przyjechały. Postaram się nagrać materiał na temat protektorów, jakie są rodzaje, jak je rozpoznać, czy kurtki w podstawie powinny mieć protektor pleców, czy też nie. Na pewno zajrzymy na serwis, no bo mamy naprawdę bardzo dużo pracy. W ciągu trzech dni trzeba wszystko przyjąć, wyeksponować, wystawić i być przygotowanym już na, na ten okres po dziesiątym, bo zawsze jest taka fala kumulacyjna, która, która gdzieś tam ewidentnie jest związana z zarobkami waszymi. Więc zapraszamy serdecznie, salon czynny od poniedziałku do piątku dziesiąta siedemnasta, w soboty dziesiąta czternasta. Szkolenie się nie odbyło w tą sobotę ze względu na pogodę, ale oczywiście będzie za dwa tygodnie. Termin cały czas jest ten sam, sobota czternasta szesnasta. Dzwońcie, piszcie, śledźcie przede wszystkim.